Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich czcicieli świętego Andrzeja Boboli, wszystkich wojowników Maryi i wszystkich tych, których bliska sercu jest Bobolówka. Moi drodzy, w ostatnią sobotę, 30 lipca, miałem możliwość przemawiania do bardzo wielu rycerzy Niepokalanej w Niepokalanowie. Prosili mnie o to Franciszkanie, abym wygłosił dwie konferencje. Pierwszą na temat świętego Andrzeja Boboli i świętego Maksymiliana jako apostołów Jezusa i Maryi i drugą konferencję też święty Andrzej Bobola i święty Maksymilian, obrońcy Kościoła katolickiego i Polski. Starałem się w tych konferencjach pokazać tych dwóch wielkich świętych, którzy w jakiś sposób zeszli się w Strachocinie, o czym świadczą dwa ołtarze umieszczone w kościele parafialnym, sanktuarium świętego Andrzeja Boboli. Bowiem jak wchodzimy do kościoła, to po jednej stronie widzimy świętego Andrzeja Bobolę, ołtarz, a po drugiej świętego Maksymiliana. Dlatego, że w Strachocinie święty Andrzej Bobola się objawia i powiedział, że trzeba go czcić. Zaś święty Maksymilian, który założył pierwszy w świecie Niepokalanów, podobny Niepokalanów jest dla kobiet, jest w Strachocinie. I dlatego też poproszono mnie, abym pokazał tych dwóch wielkich świętych, którzy, mimo że żyją w odległych czasach, potrafią służyć Chrystusowi, Maryi, głosić chwałę Chrystusa, sprawiać, że Maryja by była bardziej znana i miłowana, a jednocześnie są tymi, którzy umieją kochać Kościół Chrystusowy i umieją kochać naszą Ojczyznę. Wydaje mi się, że w tym wszystkim, w tym przekazie starałem się zachęcić tych rycerzy Niepokalanej, żeby naśladowali świętego Andrzeja Boboli, patrona Polski, świętego Maksymiliana. Ale jak się okazuje, gdzieś tam doszło do pewnego zamieszania. Niektórzy umieścili na YouTubie, jakobym w czasie tych konferencji, szczególnie tej drugiej, ukazywał prawdę, że przychodzą do mnie obecnie i Andrzej Bobola, i Maksymilian Kolbe i mówią mi, że za 2 miesiące będzie wojna w październiku. Nigdy takich rzeczy nie powiedziałem, nigdy takich rzeczy nie mówię. Zresztą macie możliwość słuchać mnie, moich kazań, konferencji. Staram się po prostu ukazywać, że potrzebna jest dzisiaj modlitwa za naszą ojczyznę.
Bowiem święty Andrzej Bobola, gdy ludzie zwrócili się do niego w 1920 roku w czasie zagrożenia bolszewickiego, wtedy uratował naszą ojczyznę. I dzisiaj, kiedy wszyscy widzimy, co dzieje się w świecie, jakie różne prądy ideologiczne idą z zachodu, ponadto jest jakieś takie też i zagrożenie ze wschodu, bo wiadomo, wojna jest za naszą granicą. Dlatego jako wielki czciciel Andrzeja Boboli staram się zachęcać wszystkich, abyśmy się modlili za przyczyną świętego Andrzeja Boboli za ojczyznę. Ale nigdy nie wprowadzam jakiegoś zastraszenia, a tym bardziej nawet nie wyobrażam sobie w największych marzeniach, żeby być prorokiem, że za 2 miesiące będzie wojna. Nie. Uwierzcie w to wszyscy, którzy mnie znacie i słuchacie. Zachęcam do modlitwy za ojczyznę, to jest prawda. I chcę, żeby jak najwięcej ludzi się modliło za Polskę. Ale nigdy nie zastraszam ludzi, bo uważam, że trzeba ufać Bożemu Miłosierdziu i wierzę mocno, że ze świętym Andrzejem Bobolą jesteśmy w stanie uratować Polskę, bo Maryja jest naszą królową i tak jak kiedyś święty Andrzej uprosił chyba ten cud, bo w jakiś sposób za te wszystkie konsekwencje tych wydarzeń z 1920 roku była kanonizacja Andrzeja Boboli w 1938 roku. Podobnie i dzisiaj zwracam się do Was wszystkich. Dziękuję Wam wszystkim, którzy nawiedzacie Strachocinę, którzy kochacie świętego Andrzeja Boboli i w tym duchu idźmy razem do przodu. Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus.